Witam Was, kochani, w mojej kuchni. <laughs> Ja tak dzisiaj stałam między jedną szparą a drugą, żeby mi słońce nie świeciło. No, e, dzisiaj mam dla Was wafle, pyszne wa- gofry, no gofry, gofry tak się nazywają. E, bardzo dobre są. Ja już je robiłam. Ja wam powiem, ja zaczęła to robić tak gdzieś miesiąc temu i tak już chyba, no może dziesięć razy, dziesięć razy robiła, a maszynka do tych gofrów się kupiła um, chyba cztery lata temu. Ja wypróbowałam ją trzy razy przed tym, potem wczasła tę maszynkę do szranku i potem zapomniałam o tym, jakoś mi się nie chciało robić. E, no i teraz dzieciu roz. Kiedyś tam miesiąc temu zrobiła e, e, roz gofry, przypomniało mi się i bardzo dzieciu smakuje, bardzo dzieciu smakuje. Muszę wam powiedzieć, przypomniało mi się kolonie wtedy, kiedyś jak my to byli na kolonii, ileś tam dwadzieścia lat temu, dwadzieścia, czekajcie, Jezu, trzydzieści lat temu to już je. Ja, trzydzieści, ponad trzydzieści lat temu Jecha, jeździło się na kolonie, poszło się na miasto i co się kupowało? Gofry we budce z pudry cukrem. I bardzo pyszne gofry, no i właśnie mi się te kolonie przypomniało, jak to kiedyś było. Ja wam muszę powiedzieć takie coś. Um, Kiedyś się nie miało takich maszynków w doma i się tego nie robiło i się tego nie znało, a gofry to się no znało z miasta, z budki, um, za pieniądze, <laughs> co można było kupić i bardzo, bardzo smakowały. Ale też muszę powiedzieć, e, wszystko co się kupuje na mieście smakuje lepiej jak w doma, no. Prawda mi przyznacie chyba, nie? E, Okej, kochani, jest dużo przepisów na, na gofry. E, jeden warunek musi być, że musicie, że musicie mieć taką maszynkę do taką gofrownica. Są kwadratowe, ja mam ta okrągłą taką, no co jak się to po, potnie te wafle, to są potne serca, e, są kwadratowe. Obojętnie jaką weźmiecie, musicie, musicie wypróbować, ale tym przepisy, składniki co jomu są bardzo dobre. No. Dobra, kochani, ja już pokazuję składniki, które zawsze używam. Ja tu zrobiła z półtorej porcji. Ja w, ja w opisie napiszę um, porcja tak na dwanaście sztuk. Ja tu miała tak gdzieś um, siedemnaście osiemnaście sztuk mi z tego wyszło, bo ja użyła półtorej porcji z trzech jajek, um, ale ja napisam na dole proporcje na dwanaście sztuk. To zależy, jak dacie trochę więcej um, tego ciasta na ta gofrownica, może wowyć jeden więcej, je, sorry, jeden więcej, <laughs> jeden więcej, jeden mniej, to tak wiesz, między, dzie, sorry, <laughs> się odbiło, um, będzie było między dziesięć a dwanaście sztuk, tak no. Ja. Okej, dobra, zaczynamy.
I kochani, potrzebujemy trzy jajka. Te jajka się rozdziela, bo mamy potrzebować żółtka osobno i białka osobno. Um, ja się to wszystko wymieszam we termomasterze, bo ja się akurat tu puder cukier robiła, bo mi zabrakło i musiała się tu zmielić. Puder, normalny cukier musiała się zmielić na puder cukier. No, dlatego ta maszyna tak białą. Okej. Um, składniki to tu podało tak gdzieś na no, półtorej porcji, jak normalnie miało być. Także trzy jajka e, i żółtka się tu zaraz do, do misy. Wy możecie to oczywiście normalnie zrobić, w normalnej misce się wymieszać, byle jakiej. Um, do teraz tu trzy szklanki mąki, nie, nie mąki, mleka, a te białka się ubijemy osobno. Odmierzam się. Ja tu dzisiaj mam pomocną dłoń i wszystkie składniki jeszcze nie, nie tak pokazane, jak inni youtuberzy pokazują, wiecie, wszystko tak fajnie pokazane, a ja tak mu einfach jeszcze we, we dozach. No. Ok, trzy szklanki mąki się oddzieliła. Teraz tu się wlejam, w tej samej szklance się wszystko odmierzam, pół szklanki oleju, olej słonecznikowy albo rzepakowy tu miach. Niektórzy dodają też masło roztopione, ileś tam. Potem się tu do dwie łyżki pudru cukru, takie duże łyżki pudru cukru, takie kopiaste. Potem tak szczypta soli się dum. W tej samej szklon-, w tej samej szklance się odmierza trzy szklanki mąki, normalną, zwykła mąką, mąka pszenną. Jak chcecie, możecie dać jakąś tam ta zdrowszą, ją tak lepiej do tej białej, że takiej przekonano, lepiej mi smakuje. No, wiecie o co chodzi, nie? Potem jeszcze dach tak gdzieś dwie płaskie łyżeczki proszku do pieczenia, ale płaskie łyżeczki. Ja się tu wzięła jedna taką większą, no połowę z tej mojej dużej, ale widzicie, dwie płaskie, małe łyżeczki, no. Jeszcze troszkę soli i te składniki normalnie wymieszać do połączenia składników. Nie musi tam być jakąś ograniczoną prędkość albo miksery, możecie normalnie wymieszać widelcy, tak żeby się mąka wymieszała z tym mlekiem, żeby nie było grudków einfach. No, ja to chyba nastawiała na, nie wiem, na czwórka, pora sekund tam, no. Byle żeby się wymieszało. Ok, zostawiam to tu teraz. Teraz co? Teraz mi musynek wyleje te białka zaraz. <laughs> Da się do tych, do tego białka się do szczypta soli, <laughs> on mi to wylał. <laughs> Te białka, no. Także białka są takie. Trzymy się kupy, mogła to jeszcze pozbierać do miski. <laughs> Wiecie, poładnie bana. No i te białka się ubijam na, na sztywno. Krótko mi tu poszło. I ostrożnie potem wymiesza się te białka z tą naszą resztą masą.
No. Oczywiście z tym te termomasterem można też ubić białka, ale wiecie, to bych musiała zaś to wszystko wyczasnąć i umyć ta maszyna i osobno białka zrobić, ale to mi się nie chciało, także wolałam te białka osobno ubić w tej maszynie, w mis-, misce innym mikserem, no o to mi chodzi. Ok, teraz się tu tak to wymieszu, ostrożnie wymieszać e, te białka, nie za szybko mieszać. Ja się tu nastawiała to na chyba na jeden, nawet to by nie była, no przecież jak się ustawia, e, ani na jedynka to nie było, tak żeby no się wymieszało, potem nastawiała to chyba na dwójkę, żeby troszkę szybciej mi to mieszało, to pokazać jak to mięso, mięso, no musiała to trochę pozgarnywać, także no, a normalnie w normalnej misce dajcie normalnie te białka, normalnie te białka do miski i ostrożnie wymieszać, tak żeby nie zbić powietrza. Ja to mam przyspieszone, tak że mi się to szybko to kręci, ja to przy, no, przyspieszone tu mam i, i no, takie ma być pulchniutkie powiedzmy te ciasto, widzicie. No, gofrownica się już tutaj rozgrzała em, na, na full i ja się tu popryskam tym sprayem w oleju takim. Możecie oleje normalnie posmarować troszkę, albo troszkę masła i tak się wleja mniej więcej tak tu, jak widzicie, i ja tak na to smaży no dwie minuty. Tu mi się <laughs> pierwszy przykleił do góry, no na złość, bo to wiecie, wiecie kam kręciła, to na złość musiało mi się zrobić. I tu tak dowózać, tu tak troszkę dach więcej tego, jak już widzicie. I tu zaraz wam pokażę, jak to fajnie rośnie. Czekajcie, tu kamera w ręce, fajnie to rośnie. Troszkę tu było więcej i mi się, no, poza randy mi trochę się urosło, wylało, urosło, ale no, nie za dużo. Tak to wygląda. To musicie potem obczaić, to też jaką kielnia macie, albo chochla, albo jak to tam nazywacie. No. I tak dwie, trzy minutki, jak już to potnę w upowia. Chcecie bardziej chrupiące, to dłużej trzymać, chcecie bardziej takie miększe, to um, krócej trzymać. No. Posypać pudry cukrem i można to jeść. Um, no tak gdzieś co piąty, co szósty e, e, gof, gofr, gofer popryskać albo posmarować tłuszczem tak lekko ta gofrownica i wtedy się nie będzie kleić. No, bardzo pyszne i podawać na świeżo, jak będą ciepłe. Wtedy będą te gofry bardzo no, pyszne i, i, no, i apetyczne. Smacznego!
Mój synek mi powiedział, to są najlepsze wafle, bo to się w Niemcach nazywa wafle, wiecie. E, jakie jod. <clears throat> Ja wam powiem, jak chcecie mieć takie bardziej trochę miększe, e, to smażcie to tak dwie minuty, a jak chcecie mieć takie bardziej chrupiące, to tak gdzieś pół minuty, minuta dłużej, czyli jak chcecie mieć takie chrupiące, to trzy minuty, no tak. Musicie tam obadać wasz sprzęt, bo każdy sprzęt jest inaczej, każdej marki je inna, inaczej sprzęt grzeje, ym, wiecie o co chodzi, nie?
Musicie to właśnie obczaić, nie? Ile potrzebujecie czasu w końcu, no. Ja tam w tym przepisie całego snoda to tam było napisane dwie trzy minuty, ale ja tak w sumie nawet dwóch minut nigdy nie smażam, nie piekam. No ja tak wyczaiła, że ja powyżej dwóch minut to mu takie chrupiące już, takie bardziej, no one się tak zbiją i są takie bardziej chrupiące, a jak jest poniżej, to znaczy tak do dwóch minut, to, to już są takie fajne, jeszcze takie trochę mięciutkie, no. I co jeszcze polecę, no, ja proponuję, polecam um, te gofry na świeżo jeść, albo jak czekacie, no jak musicie tam czekać, nie tam chcecie zrobić trzy albo cztery i podać to, to połóżcie się to na papier, na ręcznik kuchenny papierowy, ym, bo jak położycie to bezpośrednio na talerz, to był ten ym, gorąco z tego wafla, z tego gofra się skropli. Ja chyba to się to tak godo, nie mam pojęcia. Krople, bo się zrobi rosa, bo się zrobi mokre, bo się zrobi pod spodem, jak to na talerzu będziecie trzymać dłużej jak dziesięć minut, no. pięć do dziesięć minut to bo się to potem wilgotne zrobi od spodu. Także dajcie to zaraz na ręcznik papierowy, no wtedy zostaną fajne, chrupiące i nie namokną. Ja tak patrzę na ta szparę, ale <laughs> ta szpara mnie rozprasza tutaj. Dobra, kochani. Kolonie się przypomniały, bo muszę powiedzieć, um, takie kolonie kiedyś, kiedyś się jeździło do, na przykład, ja, ja była parę, dwa razy my byli w Głuchołazach, potem jeszcze my byli w Bieńkówce, potem jeszcze byli w Lądku Zdrój. To takie polskie, niedaleko y, Opola, miasta, co są takie kolonie. Dzisiaj to, w dzisiejszych czasach to dzieci to się wysyłą do, no ja mają możliwość taką, y, do, do Hiszpanii, do Włoch, albo do tych, wiecie, i za granicę się wysyłą. Ale ja powiem, mi jest zadowolona tam, gdzie ja była i, i no, bardzo że je wdzięczną swoim rodzicom, że nas tam wysyłali. Poznało się dużo ludzi i muszę powiedzieć, z tymi ludźmi, jemu jeszcze nawet, nie ze wszystkimi, z niektórymi ludźmi mam do dzisiaj kontakt, um, no, także fajnie tak kontakty szanować. E, myślę, że ten filmik wam się spodobał, że będziecie czekać na następny film. Nie wiem, kiedy wciepnam, e, tydzień, ty, tydzień mnie teraz nie będzie. Um, no ja się postaram, postaram się, chciałabym, ale bardzo bych się chciała, bych się chciała, bardzo bych chciała nagrać coś tam z urlopu mojego. Choby, choby ten hol, co tak kupiła, nie wiem, ta na, muszę kamera wziąć, bo ja muszę powiedzieć, ja widziała dużo youtuberów, czekajcie, bo mi to rozpraszył, już się spociła już. Um, dużo ludzi widziała, znaczy youtuberów, oni mają zawsze swoja y, komórku nagrywają, nie umiem komórku nagrywać, bo ją mało um, Speicherplatz.
Niy mōm miejsca na take duge filmy, no. Dlatego sie wezna moja kamera i bada z kamerōm lotać i, i prōbuja coś tam nagrać. Okej, dobra. W razie jakby nastympnŏ niedziela niy było filmu, to sie niy martwcie. Niy zdōnżyła, znaczy jŏ przijada dopiyro w niedziela. Um, także niy badzie w niedziela filmu, w poniedziałek niy wiym, jak se szafna, może we wtorek dopiyro potym badzie film. Tyż niy wiym jaki, ale postaram sie coś tam prziciōńć. Dobra, życzę wam miłego dnia, miłego tygodnia. Um, jak wy to widzicie, to już będę albo w drodze na lotnisko, albo będę z dōma wyłazić, nie wiem. Dobra, kochani. Miłego dnia wam życzę, miłego, tygod- miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!